Cześć, z tej strony Drops, w kolejnym odcinku Zagrajmy Wiedźmin 2. Dobra, Zoltan poszedł zdobyć miecz Saski, czyli symbol nienawiści. Zatem my idziemy do katakumb, gdzie odbierzemy ten miecz i dodatkowo poszukamy tam sztandaru, który jest symbolem śmierci. Dobra, to musimy iść tutaj. Aha, i tutaj chyba powinno być przejście gdzieś od tutaj. Tak. I tu właśnie poszukamy tego sztandaru. No dobrze, że nam tamten... Dobrze, że to był ten Jarpen i on się dogadał z Zoltanem i tu mamy taką pomoc. No bo tak, no to moglibyśmy mieć problemy. Superowe tajne przejście. Niestety się rozpadało, no ale... Pewnie będzie mnóstwo topielcy. Ja mam to tak przejść, to lepiej ominę. No w sumie może przejdę. Przejdę? Nie, nie, nie przejdę. Muszę jakoś ominąć. Moment, mapa. To może tu będzie jakiś most. Liczę na to, że będzie. Albo będzie wystarczająco płytko, żeby przejść. No nie, no powinniśmy tutaj przejść spokojnie. No. Póki co żadnych potworów, aż dziwne. Dobra, to jest chyba to właściwe wejście do tych katakumb. To nic do nas? Bandyci. O kurde.
Bohater, co?
O. Elegancko. I dwóch załatwionych. Tak to się robi. No i co teraz? Dobra, to już mamy spokój. Z bandytami, nawet nie będę ich okradał. O, tam jest następny. Następni. O, jeszcze mamy nekery. No super już. Zmiana.
Ale jesteś brzydki.
Czemu ja mam akcji w ogóle ustawione? Dobrze, że mam teraz 100% na tych, co są z boku. To będę ich wycinał tak, że... Dawaj grupowym!
Ten bandyta to nam powinien podziękować. No, już nam nie podziękuję. Wiem, że gada srebrnym, ale już nie będę zmieniał. Wow, no to tego było dość dużo. To chodźmy dalej, już zostawię nawet sobie wyciągnięty miecz, bo pewnie będzie tego więcej. Aha. Tutaj. Ups, to się coś zawaliło. Aha, tu mamy drugie wejście, rozumiem. Krasnoludzkie katakumby. Aha, pamiętam, przecież jeszcze coś gadali o tym, że tu straszy jakiś duch i z tym sztandarem i coś takiego. To muszę tu uważać. Dobra, pochodzę sobie tutaj trochę. O, tu mam jakieś zejście na dół, to chodźmy tam. No pamiętam, ten przyjaciel Jerpena i Zoltana coś tam właśnie gadał o tym duchu, teraz sobie przypomniałem. Ło. Mamy i nasze ubiory. No są o wiele słabsze niż w Wiedźminie 1, zdecydowanie. No i teraz dzięki tej nowej umiejętności, którą sobie dodałem kiedyś tam. No, bo teraz mam jeszcze tutaj dodałem, to już tak jakby mi wszedł ten młynek. No, tutaj. Generowanie adrenaliny ciosami miecza plus 30%. Dlatego teraz tak szybko mi rośnie ten pasek i mogę sobie to używać. Dobrze. Dobra, już sobie nie będę używał, bo może sobie to zostawię na tego. My tu mamy iść, no nie? A nie, stąd... Aha, nie, dobrze, dobrze, dobrze. Bo weszliśmy tamtędy, bo tu jest chyba zawalone, nie wiem. A nie, chyba jednak nie. Nie, dobrze, tu jest zawalone. Ale tu nic nie ma, tak. To może tam trzeba gdzieś dalej iść. A nie tutaj już wychodzić. A no, jest tutaj ściana, to pewnie rozwalę yardem. Op. No i możemy iść.
Ktoś ty i czego tu chcesz?
O, jest.
Geralt z Rivii, sztandaru Burej Chorągwi. A ty kim jesteś?
Eckhart Hennessy, chorąży Burej Chorągwi, najlepszej formacji, jaką zrodziła kaedweńska ziemia.
Aha.
No dobra.
Wracaj na swoje miejsce, trupie. Zdychaj.
Nie da rady na takich bossów, niestety. Wciskam X i nic się nie dzieje. No ale to trudno. Pewnie z nim się da jakoś dogadać, oszukać go z tym. No ale po prostu nie za bardzo mi się chce. A to... O, jest sztandar. Więc mamy symbol śmierci. Bezproblemowo. Momencik. To teraz tak. Symbol nienawiści. Spotkaj się z Zoltanem w podziemiach korytarza pod Vergen. Tak, to jest tutaj, czyli aha, muszę przejść tamtędy, dobrze. To idziemy tam. No i super. I załatwimy sobie dwie sprawy. Potem jeszcze odczaruję, znaczy odczynię tą klątwę, która dzierży na Henselcie. Czyli tam muszę odprawić ten rytuał z Sabriną. Wtedy on da nam symbol i wtedy odwalimy sobie z tą mgłą. I z tego, co słyszałem, wtedy powinniśmy odzyskać pamięć. Aha, bo to muszę wyjść stąd, tak? Mam wyjść? Aha. A czyli to jednak jest w zupełnie innym miejscu, zauważyłem. No dobra. To teraz muszę stąd wrócić. Dobra, wróciłem tu do Vergen. Teraz muszę odnaleźć te podziemie, w których to właśnie mam się spotkać z Zoltanem. To zaraz to znajdę i zdobędę właśnie ten symbol nienawiści. No ale reszta to już tak jak mówiłem poprzednio. Cały ten mój świetny plan. Tak, aha, tu muszę dalej wyjść, tak? Dobra, czyli muszę wyjść z Vergen. Ja może jeszcze sobie z tobą porozmawiam.
Postaraj się załatwić swoje sprawy, zanim będą z tego problemy.
A my nie mieliśmy znaleźć jeszcze włóczni? Tego Jahona? Bo my chyba właściwie po to tu przyszliśmy, a nie po jakiś miecz. Bo to miał przecież ten. Właśnie. Grot włóczni Jahona.
A, to pewnie zdobędę później, bo to mi pokazuje z tym. Z tym symbolem nienawiści. To jest w tym miejscu? No, w tym, czyli że muszę iść tam. Dobra. No to nic, czyli z tym Jachonem to póki co wszystko dobrze robię. Momencik, jak ja tam mogę przejść? To bym musiał zeskoczyć w tą kotlinkę i tam jakoś wejść. Nie, a tędy bym jakoś nie weszedł? Nie, nie, tędy nie, tędy nie. Dobra, tutaj trochę pochodzę i zobaczę. Dobra, wczytało się już. No nie, no ja, to będzie chyba tam, gdzie są takie harpie, tam byłem zresztą już. Wy pewnie nie wiecie, ale tam będą harpie i tam będzie taki slalomik. O ile tam mamy iść? Nie, no chyba tutaj, bo tam pokazuje strzałka, dobra. Bo ja jak szukałem właśnie dojścia do tego, po tą burą chorągiew, to właśnie tutaj zawędrowałem. Dobrze. Tutaj skręcę? No, tutaj skręcę, to będzie gdzieś tutaj już. Tak, i dotarłem. Tu nie ma nic. A dobra, nawet tam nie chce mi się iść. Idziemy tu, gdzie potrzeba. Aha, to do tego mieliśmy klucz, tam to się... Aha. No to momencik. Muszę sobie wypić kota, bo bez tego to ciężko tu będzie. Picie eliksirów. Kot. Jakoś będziecie musieli wytrzymać te takie bicie serca. Nie, nie, nie. Cofnij mi to. Nie chcę tego. Ja chcę tylko kota sobie wypić. Dobra, no i się zaczęło. Ale przynajmniej wszystko bardzo dobrze widzę. I będę to widział przez już niecałe 5 minut.
Cholerne potwory.
Bardzo fajnie to widać, tak w podczerwieni. Dobra, idziemy dalej. Już nawet nie przeszukuję tych potworów, po prostu chcę iść w miarę szybko z fabułą. Tam widzę, już się wykluwają następne. Może skręcę tutaj.
Pamiętam, jak kiedyś takich wojowników nekerów to musiałem cisnąć tym silnym, żeby ich pokonać. A teraz to elegancko szybkim jadę i dobrze. Mam jeszcze w ogóle kota jakiegoś? Eliksiry. No mam jeszcze 3 to spokojnie. Dobra, tędy jednak nie dojdę, to wracamy. Tu czasem nie było jakiegoś takiego zejścia w lewo? Przejścia w lewo? No jest, dobra, tędy powinienem przejść. Otwieraj. Dobra, chodźmy. Szkoda, że nie dostałem jakiegoś zmysłu kota, że wiecie, że wiemy mniej więcej gdzie iść albo coś takiego. Albo że my możemy skakać z dużych odległości, wiecie, i spadamy na 4 te łapy. Jeszcze jakbyśmy mieli łapy. Jeszcze ktoś, dobra, no to idziemy dalej. No to widzę, że są takie piętrowe jakby tunele, więc też ciężko mi stwierdzić, gdzie nas to doprowadzi. Dobra, tutaj odbiję w lewo. Bo rozumiem, że te przerywane są niżej albo są wyżej. A te takie, te to są te, co my po nich chodzimy. Nie ten miecz. Dobra. Zdychaj. Nie no, niezły labirynt jeszcze. Znaczy byłoby gorzej, gdyby... Otwieraj zresztą. Gdyby nie było minimapki, bo tak to już w ogóle zero ogarnięcia jeszcze w tych ciemnościach. To po prostu masakra. A dobra. O, tu jakaś ostra walka. To może już dochodzimy. Wow. Jakiś golem. Czy co to jest?
Zdychaj.
Jakiś kaczer, dobra. Dobra, szybciutko go załatwię i idziemy dalej. Ale jego pozwolę sobie przeszukać, bo to jest może coś będzie tu lepszego, ale to momencik. Jeszcze tu coś mamy. Klucz katakumb. O, to z katakumb, to znaczy on się przyda pewnie. Kawałek pancerza Draugira. No, fajnie, może się uda. To nic, no, nic ciekawego niestety. To chodźmy dalej. Tylko się zastanawiam, co z tą włócznią.
O, jest i Zoltan, i Iorweth. I Saskia, Saskia.
Zoltan, miałeś zdobyć miecz.
No, nie dało się, Geralt.
To nie był najlepszy pomysł w Wiedźminie. Krasnoludy nie potrafią kłamać, a ten tutaj w szczególności.
Wszystko już wiesz?
Aha, potrzebujesz broni, by zdjąć klątwę z Henselta i uwolnić duchy poległych.
Pani, wiem, że toczycie wojnę, ale klątwa zagraża też Vergen. To dzika energia magiczna.
Nie męcz się, wiem o tym. Dam ci miecz.
Tak po prostu.
Fajnie.
Tak, cieszę się, że mogę pomóc i dziękuję w imieniu Wergeńczyków. Dusze ich bliskich zasłużyły na spokój.
No pewnie, dzięki.
Dziękuję i powodzenia. Bywaj, Zoltan. Nie daj się zabić.
Ty też, stary pryku. Do zobaczenia kiedyś. <clears throat> Saskio, zapomniałem o jeszcze jednym drobiazgu. Geralt chce się spotkać z Iorwethem. Ma do niego sprawę.
Chodzi o grot włóczni, którą przebito ciało Sabriny, gdy rzucała klątwę. Gdy spotkaliśmy się we Flotsam, Iorweth nosił go przy boku.
Przegrał go w kości. Teraz grot ma Skalen. Młody Burdon to hazardzista, nałogowiec i najlepszy szuler w Vergen. To z nim powinieneś rozmawiać.
Iorweth się na to zgodził?
Skalen naprawdę potrafi być przekonujący, gdy trzeba kogoś namówić na partyjkę pokera. Zdziwiłbyś się, gdybyś zobaczył, jakie skarby nosi w plecaku. Wszystko wygrał w kości.
Zobaczymy, jak pójdzie mu ze mną. Bywajcie.
No to super. O, miło, że nas tak jakby przeteleportuje. Bardzo mi to pasuje. Dobra, czyli wszystko już mamy, teraz tylko muszę wygrać... Kurde, o super, teraz się już skończy to. O, i wszystko jest już w porządku, wracamy szybko do Vergen. I żeby zdobyć włócznię Jahony, więc będziemy mieli wtedy już komplet. I wtedy będzie nam brakować już tylko amuletu. I możemy praktycznie już robić te najciekawsze rzeczy już. Czyli tak jakby kończenie tych wszystkich misji, które tu cały czas wykonywałem. Dobrze, tędy. No powoli ogarniam już to, ale pewnie jak to zdobędę, to już wracam przez mgłę, no i już tu raczej nie przyjdę nigdy. Chociaż nie wiadomo. Tylko kurde, wygrać w kości, no to... Znaczy nie, no nie mówię, że tam nie umiem w to grać, no nie, no ale... No to też trzeba mieć szczęście, no. Dobra, to idę go tu znaleźć, zapisuję grę i żeby w razie czego sobie wczytać, no nie, no bo tak to przecież nie będę z nim przegrywał cały czas.
To ty masz włócznie? Aha, no to oddałbyś po przyjacielsku. Po znajomości znaczy się. Zapisz.
Słyszałem, że masz grot włóczni Iorwetha.
Ano mam.
Ano przydałby mi się ten grot.
Nie ma mowy. To moje trofeum. Ograłem największego elfiego zabijakę. W pewnych kręgach jestem bohaterem.
W co graliście?
W kościanego pokera.
Swego czasu dość często rzucałem kośćmi.
To wyzwanie?
Mhm.
Mam nadzieję, że nie oczekujesz taryfy ulgowej. Uprzedzam, orżnę cię bezlitośnie i żadna klątwa tego nie zmieni.
Zaczynajmy.
No to próbujmy. A dobra, tym razem nie chodzi o pieniądze, może jak postawię mniej, to będzie łatwiej. Dobra, co my tu mamy? Mam coś w ogóle? Cienizna i to ostra. Super, ten ma już dwie pary. A ja mam jedną parę i to jeszcze jedynek. Dobra. To zaznaczam to do wyrzucenia, no nie? Bo to chyba tak było. No mam coś? Gówno mam. Też ja mam trójkę. On też ma trójkę, ale piątek. Spokojnie, spokojnie.
Przegrałeś, Wiedźminie. Jak ten, jak mu było, Blaskowicz.
Co to za jeden?
Też szukał magicznej włóczni, tyle że losu czy przeznaczenia. Stare dzieje, nieważne. Jakbyś chciał zostawić w mojej sakwie jeszcze kilka...
Dawaj, gramy. Bo nie chce mi się już wczytywać. No boję się też mocniej zrzucać, żeby te kości nie wypadły i wtedy one się w ogóle nie liczą. No nie najgorzej, mam dwie pary. Jeden, nie, dobrze. Aha, on ma jedną parę, dobra. No to teraz mogę wygrać. Teraz jak to sobie wymienię. Weź, się poddaj. Teraz muszę tylko... Co tam wypadło? Trójka, no to mam fulla. Jest! Dawaj włócznie.
Grasz jak zawodowy szuler, ale cóż, słowo się rzekło, grot jest twój.
Dzięki, Skalen. Słyszałem, że masz jeszcze parę interesujących drobiazgów do wygrania.
Coś się znajdzie.
No. I po problemie. Tak więc wracamy z tym wszystkim, no, do naszego króla Henselta. Tak więc do usłyszenia w kolejnym odcinku i widzimy się już prawdopodobnie w tym, no, w obozie Kaedweńczyków. Tak więc na razie.